Cześć! Przyjąłem zlecenie rekonstrukcji oparcia do tego pięknego Harley'a. Na samym początku, czy się podejmę, dostałem zdjęcie od właściciela. Następnie przysłał on właśnie te oparcie. No i wstępnie robimy tutaj oględziny. Jaki to jest stan, jakie to jest skomplikowane. No jak to Harley ma swoje patenty na każdą jedną rzecz. Zrobiłem próbny haft, został zaakceptowany przez właściciela. Tu już jest skrojona tkanina wierzchnia, tak już gotowe po założeniu na oryginalną gąbkę i podstawę. Jeżeli potrzebujesz naprawić lub wymienić elementy w swoim siedzeniu motocyklowym, jak najbardziej zapraszam Cię do kontaktu. Napisz do mnie e-mail, ustalimy wstępny koszt i czas realizacji. Zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Na razie tyle, dzięki, cześć.